Tatarskie są również na słodko i wytrawnie, e, robione tradycyjnie, ręcznie. E, mamy różne czeburki, bułeczki z nadzieniem. E, dla każdego coś się znajdzie u nas na stoisku.
cztery, trzy, dwa i trzy.
Jesteśmy na dziewiątych Międzynarodowych Zawodach Łucznictwa Konnego Tatarów Polskich, które w tym roku jednocześnie są drugą rundą Pucharu Europy. Puchar Europy są to zmagania łuczników europejskich, drużynowe, trzyosobowe, trzy, trzyosobowe zespoły z ośmiu krajów przez, w ciągu trzech dni rywalizują o punkty właśnie w cyklu European Grand Prix Series. Tak to się oficjalnie nazywa. W tym, w tym roku gościmy zawodników z Finlandii, z Węgier, z Holandii, z Wielkiej Brytanii, Szwecji i Francji. No i oczywiście jest, jest, jest drużyna polska. Oprócz tego wszyscy biorą udział w otwartych zawodach łucznictwa konnego i walczą o bardzo atrakcyjne nagrody, między innymi łuki, łuki.
And track is ready, you can go. Krzysztof with Hungary. Nemeti to jest najlepszy w łuczniku konnym na świecie. Przyjechał z Węgier. Także swoją własną szkołę.
Юкшу саберитуден башка, сандугашым гүзәлем, тибрәтмә тау үзәген.
jedenaście, nine point seven.
Pasja wzięła się dwadzieścia jeden lat temu, kiedy przypadkiem byłam w Turcji. Tak mi się spodobała kultura turecka, że postanowiłam wtedy iść na turkologię i tak też zrobiłam. Po skończeniu turkologii dalej zajmowałam się kulturą Turcji, nie tylko jako praca, ale również jest to moje hobby. Tańcem zajmuję się od siedmiu lat. Najpierw była to tylko miłość do ogólnie kultury Turcji, a z czasem przerodziła się właśnie w folklor. I przede wszystkim są to tureckie tańce ludowe.
Zaczynamy od prawej nogi i idziemy do przodu. Raz, dwa, trzy i czwarty krok tylko dostawiamy. I cofamy się teraz od lewej. Raz, dwa, trzy i czwarty też dostawiamy. I to samo. Raz, dwa, trzy, cztery.
Turków, bo znają właśnie tańce tureckie.
Witam wszystkich, nazywam się Isa Akmadow. W Polsce jestem już, no, już jedenaście lat, jestem członkiem zespołu Lovzar. Zespół to jest czeczeński. Pokazujemy nasze tańce ludowe, narodowe.